Moi drodzy, krótko i na temat. Dzisiaj moi przedstawiciele z MMA VIP pojechali podpisać kontrakt ze Starym Murańskim na walkę ze mną. Ale nastąpiło klasyczne obsranie zbroi i tej walki po prostu nie będzie. A teraz powiem Wam szczegóły. Jakiś czas temu, gdy stwierdziłem, że nazwisko Murański to na dzisiaj w Polsce największa obelga i zdania nie zmieniam, bo tak jest, Stary Murański się do mnie zaczął pruć. Znaczy zaczęli się już pruć wcześniej, po tym jak jego synek nie potrafił się na żadnej imprezie, na której był, zachować. Natomiast to już do tego nie ma co wracać. Zaproponowałem mu gażę w wysokości 100 tysięcy złotych, z czego 50 mógł dostać dzisiaj do ręki, 50 mogło być dzisiaj zdeponowane u notariusza. On te warunki finansowe wcześniej przyjął, natomiast dał swoje warunki, takie jak gołe pięści, walka longiem, miało nie być sędziego w oktagonie. Ja na to wszystko się zgodziłem. Ja na wszystkie jego warunki się zgodziłem. On twierdził, że ta kasa nie jest dla niego najważniejsza. Natomiast to, co oni dzisiaj z tym Szubą i tym całym swoim sztabem odpowiedzieli, no to to jest tylko i wyłącznie jakby zagrywka, która ma na celu, aby do tej walki ze mną nie doszło i Fen po prostu chce go zatrzymać u siebie. No więc wygląda to tak, że chcieli 501 tysięcy za tą walkę, co jest oczywiście kwotą dla Murańskiego niebotyczną, niemożliwą do tego, żeby mu taką gażę zapłacić, bo on po prostu na to najzwyczajniej w świecie nie zasługuje. To by był grzech. Natomiast z tego, co mówił, to chyba nie o kasę mu chodziło. Ja rozumiem, że w związku z tym, że ja ten temat już kończę i już do niego nie będę wracał, no to tylko mogę mu doradzić, to niech teraz ci Jóźwiak da to 50 tysięcy w gotówce i niech to Jóźwiak ci zdeponuje kolejne 50 u notariusza, bo u nas już jest ten temat zamknięty. Pozdrawiam, cześć.